Nie no, proszę państwa, nie ma mowy, że Solec Patolec był lepszy.
Oczywiście, że nie był. Nie było tam ani mnie, ani Miki.
Ani Aleksa. Nie zapominajmy o naszym nowym szefie, co nie, Alex?
No, oczywiście, że tak.
To jak, szefie, jaka będzie nowa nazwa naszego małego show?
A może niech autor się wypowie w tej kwestii? A ja nic wam nie powiem, ale mogę wam pokazać intro.
Wciąż w ekspansji, z Mateuszem w rogu, a Wika w rytmie. A tu jedzie, nic nie jest w zimie. Alex krzyczy, Mikołaj tańczy. Kawiar w akcji, Mika z nim walczy jak byk silnika. My jedziemy dalej, patologiczny świat, gdy wejdziemy zgramy. Patologiczny serial to my!
Yo mordeczki, z tej strony Mati. Możecie mnie kojarzyć z kanału Raven, w którym ogrywałem gameplaye z Dead by Daylight. Dead by Daylight Castlevania Chapter to najnowszy dodatek kilka dni temu wprowadzony do gry. Od jakiegoś czasu nie wrzucałem nic na ten kanał, a zamiast tego zająłem się rozwijaniem siebie i swojego życia towarzyskiego. A to, co właśnie oglądacie, czyli trafnie nazwany
Patologiczny serial!
opowiadać będzie historię właśnie z życia mojego i moich przyjaciół, zwanych również Bracia Solec. Ogólnie zastanawialiśmy się z chłopakami, jak w ogóle do tego doszło, że my staliśmy się braćmi Solec. A ja wam to opowiem. A było to jakoś tak. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli początek naszej przygody. Chodziłem wtedy do szkoły średniej, a z Mikołajem miałem kontakt już od pierwszej klasy podstawówki. Na tamten okres było to jakieś dwanaście lat znajomości. W tamtym okresie Mikołaj miał jeszcze włosy. No Mati, fajnie dzisiaj było. Następnym razem musimy się przejść z moim kolegą ze szkoły, Kacprem. Musisz go w końcu poznać. Świetny pomysł. Jak coś, to dzwoń. Numer masz. Kacper. Bardzo istotna postać w historii braci Solec. Spytacie więc, czemu nie było go w czołówce? Ale o tym opowiem nieco później.
Byłem małym chłopcem, hej. Wziął mnie ojciec, wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł. Najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu.
Ja, branża mnie brzydzi, raperzy, z których największa polewa są.
Halo, Kacper?
Halo, panie, jest pan wolny?
No jestem. A co, chcesz wyjść?
Lepiej, chcę ci coś pokazać.
Kentucky Fried Chicken Trap z Luizjany. Polskie ulice, czarne fury, białe damy. Od kilku lat czuję się niepokojony.
Oj tak, swego czasu lubiliśmy trochę pobalować. A Pieczka, bo tak się ten prywatny klub nazywał, umożliwiał nam to w stu procentach.
Ej, Kacper, przed pieczką czeka Ichmo. Możemy go wpuścić? Nie. Ech. Ichmo? Kim jest kurwa Ichmo? Mati, chcę ci kogoś przedstawić. To jest Artur. Chodzi ze mną i z Kacprem do klasy.
Siema Mati, miło cię poznać.
I w taki oto sposób poznałem Artura. Przez jakiś czas było w sumie dobrze. Bujaliśmy się razem, wychodziliśmy w czwórkę na miasto. Jednak pewnego dnia z nieznanego mi powodu Kacper pokłócił się z Arturem, przez co częściej wychodziłem z nim sam na sam. Po czasie nasze wyjścia stały się giga monotonne.
Ej, Mati.
Mm.
Do pieczki wbije mój kolega, spoko?
No, spoko. A co to za kolega?
To właśnie on.
Siemano, jestem Damian.
Chcę się napić whisky, oglądać amerykańskie teledyski, poczuć się jak oni, a nie wszyscy. Bliżej jest mi do idoli niż do bliskich. Niż do bliskich.
Yo, Mati, świetnie się dogadujemy, co? Też to zauważyłeś, co? Aha. I wpadłem na głupi pomysł. Może załóżmy grupę na Messengerze. Świetny pomysł, a ja już nawet wiem, jak ją nazwiemy. I w takich właśnie okolicznościach dnia trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku powstała na Messengerze grupa Alkohol dwadzieścia cztery godziny. Co? Myśleliście, że to będzie takie proste? Nic bardziej omylnego. Niecałe trzy tygodnie później Damian poznał również Mikołaja, po czym on również dołączył do grupy, a kolejne trzy tygodnie później również Artur. Wszystko było super, do momentu aż zarówno Kacper, jak i Damian nie stracili dostępu do pieczki. Czemu? Szczerze mówiąc, nie pamiętam. Nasza grupka rozwijała się bardzo chaotycznie. Od obgadywania lasek w jacuzzi u Damiana, przez wspólne nagrywanie rapowych nutek, a kończąc na zmianie nazwy grupki na Kobieciarze dwadzieścia cztery H. Przypominam, w tamtym okresie nikt z nas nie miał nawet dziewczyny. Wtedy, dwa tygodnie po moich osiemnastych urodzinach i tydzień po osiemnastych urodzinach Kacpra, powstał pomysł, który na zawsze zmienił losy ekipy. Bracia Solec dwadzieścia cztery godziny. Od tego momentu nazwa Bracia Solec utrzymała się w naszych szeregach po dzień dzisiejszy. To jednak nie jest koniec tej historii. Dalsze losy ekipy były swego rodzaju parabolą, pełną wzlotów i upadków. Udało mi się wylecieć z ekipy, a po pół roku do niej wrócić. Damian poznał Dominikę, jego obecną dziewczynę, a większości chłopaków z ekipy udało się zdać prawo jazdy. W tym również i mnie.
Dobrze, panie Mateuszu. Proszę pokazać, gdzie w samochodzie znajdują się światła pozycyjne oraz wlew płynu do kierunkowskazów. Zadania z serii przygotowania do jazdy wykonane poprawnie. Teraz rozpoczniemy praktyczną część egzaminu. Proszę wyjechać z placu.
Proszę pana, jaka jest tutaj dozwolona prędkość?
No, pięćdziesiąt?
To czemu pan jedzie trzydzieści? Generalnie tak. Brak dynamiki jazdy, niedostosowywanie się do prędkości panującej na drodze oraz palenie w samochodzie egzaminacyjnym. Wynik egzaminu pozytywny. Gratuluję.
Tego dnia, to jest dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, stałem się dumnym posiadaczem prawa jazdy. Miesiąc przed tym wyjebaliśmy z ekipy Kacpra za plotkowanie za plecami innych osób, więc ekipa w krótkim czasie straciła jednego kierowcę, a na jego miejsce zyskała nowego. W międzyczasie rozpoczęły się moje pierwsze studia, na których poznałem między innymi Aleksa, mojego dobrego ziomka. Dodatkowo, całkowitym przypadkiem, udało mi się znaleźć miłość życia na drugim końcu Polski, Wikę. W marcu tego roku obaj dołączyli do ekipy i w takim składzie trzymamy się do dzisiaj. Choć nie będę ukrywał, raczej nie planujemy zaprzestać na siedmiu osobach. Szczególnie, iż prawdopodobnie za jakiś czas do ekipy dołączy jeszcze jedna osoba. Jednak nie będę wam za dużo spoilerował. O szczegóły pytajcie Aleksa. Mam nadzieję, że ta satyryczna historia chociaż trochę pozwoliła wam zrozumieć, kim są bracia Solec.
Patologiczny serial to my! Patologiczny serial to my!